Zakład energetyczny nigdy nie powie Ci, że ten produkt może obniżyć Twoje rachunki za prąd o 90%. Wystarczy podłączyć go do dowolnego gniazdka w domu i natychmiast zacząć oszczędzać energię elektryczną. Dzięki niemu klimatyzator i grzejnik mogą być włączane według własnego uznania. A Ty już nigdy nie będziesz musiał płacić wysokich rachunków za prąd. Jeśli go nie używasz, naprawdę nie wiesz, ile energii elektrycznej się marnuje. Ten oszczędzacz energii został zaprojektowany zgodnie z niemieckim patentem, aby zmniejszyć straty prądu i kontrolować prędkość prądu, aby Twoja energia elektryczna działała dłużej. Dzięki ulepszonej konstrukcji trzeciej generacji możesz oszczędzać energię elektryczną, po prostu podłączając go do prądu. Możesz dokonać porównania, a my damy Ci go za darmo, a jeśli Twój rachunek za prąd nie zostanie obniżony po jego użyciu, zwrócimy Ci go za darmo, bezpiecznie i pewnie. Kliknij poniższy link, aby wziąć dwudomowe bezpłatne wersje próbne, które zwykle sprzedają się bardzo drogo, teraz producent wyjął 500, aby wykonać czynności, kupić jeden, dostać jeden za darmo, pospiesz się, aby kliknąć poniższy link, aby go złapać. Zakład energetyczny nigdy nie powie Ci, że